Cześć, dziś witamy się w Henford on Bagley, które będzie właśnie tym miasteczkiem sąsiadującym z granitowymi kaskadami.
Khalifa
I powiem Wam, że troszkę musiałam zmienić swoje plany, ponieważ pierwotnie bardzo chciałam, żeby tym sąsiednim miasteczkiem była Wierzbowa Zatoczka.
Milan. Gardela Jabin.
Ale niestety gra zweryfikowała moje marzenia i musiałam wybrać Henford on Bagley z tego względu, że tutaj możemy zrobić zakupy spożywcze. A niestety zamówienia i dostawy artykułów spożywczych nie działają w granitowych kaskadach. I niejako jestem troszkę skazana na te Henford on Bagley, ale mam nadzieję, że nie będzie to jakąś przeszkodą w naszej grze. Tak, tutaj chciałam Wam jeszcze przedstawić strażnika leśnego, którego nasza Zuzia poznała w lesie, Tomasza Cegłę. Przyjechali oboje tutaj do miasteczka, żeby zrobić podstawowe sprawunki, a biedna Zuzia się strasznie źle czuje i zapewne poleciała wymiotować, tak, bo ona jest bardzo nieswoja, tak obrzydliwie w tym domku było, ale jeszcze Wam się pochwalę, że już doprowadziłam go do porządku. Wszystko zostało naprawione i ja bym chciała jeszcze sprzedać te rzeczy, które ona zdobyła, dzięki czemu będziemy mieć pieniądze na zakupy. Także chodź, moja droga. I postanowiłam jakoś nie zmieniać za bardzo tego miasteczka, no w zasadzie w ogóle, ani mieszkańców, ani budynków, bo tak się składa, że z mieszkańcami nie miałam zbyt wiele do czynienia, bo co prawda w dekadach mieszkam w Henford on Bagley z całą rodzinką Dobosz, ale no nie mieliśmy tych postaci, bo ja po prostu pozmieniałam sobie na potrzeby tamtej serii.
Ligenzo Sinush. Lapis Barna Bor. Sochimadi. Floney Quas. Orbis
O nie, nie chcę, no trudno, trudno, trudno. Tak czy siak musimy zakupki zrobić.
Jolfris. Oh, Bonga up. Fenoy.
No i dobrze, i po zakupkach, a mając do wyboru Wierzbową Zatoczkę, a cechę parceli proste życie, zdecydowałam się jednak postawić na proste życie. <laughs> Co prawda nie będziemy tu jakoś wybitnie często w tym miasteczku, ale tak, będziemy się tutaj zjawiać, żeby sprzedawać swoje różne twory, jakieś przetwory, jakieś rękodzieło i tak dalej. To jeszcze kupmy sobie jakieś zapasy nasion, żebyśmy mogły już coś siać z naszą Zuzą.
Ringoya.
Yika Shipley.
No już się wykosztowałam, już prawie kasy nie ma, ale tak, zakupy zrobione. Szkoda, że nam uciekł nasz strażnik leśny, bo chciałam trochę czasu z nim spędzić, ale dobra, skoro on postanowił uciec, bo Zuzia po prostu nie swoja, odstraszyła biednego faceta, także chodź, moja droga, warto by było się zapoznać z tymi ludźmi. Tak, proszę ich wszystkich przyjaźnie powitać. Możliwe, że będą cię odwiedzać w tym lesie. Zobaczymy, kto to wie.
Ha!
Ale przecież nie będziemy się zamykać na gości, prawda? Także jeszcze chwilkę tutaj sobie posiedzimy. Skoro już mamy taką okazję, to warto z niej skorzystać.
Wibus.
I moja droga, może ty byś zjadła coś, chociaż nie, nie jesteś głodna.
Loy. Oh, Grasha.
W sumie można by było drinka ewentualnie zamówić.
Jimisamos.
Jakiegoś taniego.
Unga Blashu. Risala Kumbar.
Ulubionego oczywiście, ale proszę, Zuziu, nie szaleć.
Parda. Pola. Weezok. Frebo.
Bo ja wiem, jak to czasem bywa.
From.
O, zapytaj tego pana o imię.
Omo. Spama.
Dobra, to może byśmy jeszcze się tak pozwierzali.
Oh.
Nie przywitałaś jej w końcu.
Yeah.
Bo czy tym możemy się zwierzyć?
Samba.
Chyba nie. Chyba tylko tym NPC-om.
Cool.
Tak mi się wydaje.
Samba.
Ale nie będziemy pomagać ze sprawunkami, bo to jest jednak
Skooma Plonde.
no dosyć ciężko to zrobić. O, zwierzaj się na temat Henford. Powiedz,
Shivere Jabeen Slawfish. Flizza. Jabeen.
jak ty się czujesz właśnie w tym miasteczku, jak ci się podoba.
Bouchard.
Jeśli chcesz żyć pełnią życia, możesz się wiele nauczyć od stworzeń. Weźmy na przykład żyjące tu lisy. Łatwo się adaptują, planują, są spostrzegawcze i wytrwałe, czasem aż za bardzo. Bądź jak lis, a osiągniesz sukces. O, niezła rada. <laughs> No, Zuzia prawie taki lisek, rudzielec jest, ale czy jest równie sprytna co leśne stworzonka, no to tego nie wiemy. Musimy się dowiedzieć i zobaczyć w przyszłości, jak ona sobie poradzi w tym lesie.
Pardu Skinsa Plosh.
Dobrze, wypiłaś tego drinka. W takim razie wracamy do domku, zasiejemy sobie co i jak i zobaczymy, czym tam się zajmiemy jeszcze dodatkowo. No dobra, jesteśmy w domku. Trzeba by było się zabrać za roślinki, także pootwierajmy sobie te nasze paczuszki. Jestem ciekawa, co w nich znajdziemy. Cóż tam ciekawego będzie? I czy na pewno będzie coś ciekawego? Lato i wiosna. No i mamy już jakieś kwiatuszki, dzwoneczki, stokrotki, winogrono mamy. Banan, no to banan to raczej pójdzie do lodówki, bo banana raczej w lesie hodować nie będziemy. Także niech leci do lodówki.
No ale ziółka jak najbardziej. Jak najbardziej, trochę bazylii. Oczywiście, że lubisz, moja droga. Siej, siej, siej. Bo zaraz kliknę zjedz i się skończy. Jeszcze jakąś szałwię. Tu mamy również bazylię, także super. Ogródeczek nam będzie rosnął. Winogrono na razie sobie darujemy w takim razie i wrzucimy go też do lodówki. A kwiatuszki może gdzieś tutaj, o, z przodu. Z tyłu jakieś ziółka i warzywka, a z przodu niech rosną nam kwiatuszki. Tutaj stokrotka, tam dzwonek, no i super. Jeszcze potem się zajmę tymi większymi roślinkami, no ale. Nie wszystko od razu, prawda? Dobrze, moja droga, skoro już tu przybiegłaś, to mogłabyś sobie tutaj zasiać. Oczywiście nie będę szaleć z tymi roślinami i nie będę ich siać nie wiadomo ile. Tak, tylko żeby nam oczywiście tutaj niczego nie brakowało, żebym miała z czego robić ewentualnie jakieś bukieciki i tego typu różne sprawy. I może byś jeszcze tak naprawiła ten sznur na pranie, bo ja zauważyłam w ogóle, że ona ma pranie jakieś w pralce i wypadałoby jednak to rozwiesić. Dobra, ale to za chwilkę, jak sznurek będzie naprawiony. A potem pójdziemy na jakiś spacer, bo przydałoby się, żeby odnaleźć tajemnicze przejście do domku pustelnika. I tak sobie postanowiłam, że w ramach spaceru, czy tam w ramach joggingu będzie mogła ewentualnie trafić na ten domek pustelnika, bo inaczej, no jak to znajdzie? Las jest ciemny, głęboki, szeroki, <laughs> także nie ma tak dobrze.
Scoo.
Weź odzyskaj części i przeniesiesz sobie te pranie. O, jestem ciekawa, ile ono tam przeleżało. Z 20 lat, jak nie mniej, jak nie więcej. <laughs> Dobra, coś tutaj za dużo ludzi się kręci, ja nie wiem. Proszę stąd odejść, to teren prywatny. Ach, bo ona tu jeszcze ma mysz w ogóle. Mysz jest schowana, raczej jej norka jest schowana za drewnem. No i na razie będzie się musiała Zuzia męczyć z taką myszką. Dlatego jej jest ciągle niedobrze. Tak, jest spięta, bo podejrzane piszczenie. No ale stara chatka wymaga jednak wiele pracy. Nie zrobimy tego wszystkiego w jeden dzień. I schowaj, że to do wyposażenia.
Oh, Niminu.
Dobra, bo nie mogę ci kliknąć, żebyś poszła... O, oddychaj głęboko. <laughs> Oddychaj głęboko, tak. Wdech, wydech i już jest zainspirowana. Tak, ale chciałam powiedzieć, że nie mogę ją wysłać niestety na spacer, więc pójdzie sobie biegać. Pójdzie sobie biegać i może dzięki temu odnajdziemy, albo przynajmniej się zbliżymy troszkę do odnalezienia tego domku pustelnika. No tak, warto by było, żeby Zuzia jednak poznała tego swojego ojca. Została obecnie sama na świecie. Co tu mamy? Aha, tutaj mamy jakieś dziko roślące, tak, rosnące dzikie roślinki, ale chyba już je zbierałam któregoś dnia. O, widzieliście tę wiewiórę? Jak przeleciała, jak przemknęła. O, i znowu przemknęła. Patrzcie, jak zwiewa. Jak zwiewa. Och, jak ja kocham granitowe kaskady, te wiewiórki, te motylki, które gdzieś tam fruwają sobie, te robaczki, które chodzą po ziemi, chowają się w krzaczkach, w trawie. <laughs> A my będziemy musieli kiedyś je zbierać. O, a co tu mamy? Uuu, jakiś niezidentyfikowany grzyb. Dobra, to zbierzmy sobie, bo tego jeszcze nie widziałam. Tak, zaraz wrócimy do domku. Zaraz się załatwisz, może zrobisz sobie coś do jedzonka. No leć, leć. A, ty biedna będziesz musiała łowić te ryby. A ona wrażliwa, nienawidzi łowienia ryb, a tutaj trzeba będzie. No przykro mi, moja droga. Jak mus to mus. Dobra, a teraz zobaczmy, co możemy sobie ugotować. Zainspirowana. Uuu, torcik hamburgerowy, no nie. Bez przesady, białe ciasto, same ciasto mogę zrobić. A, bo tu przydałby się miód. Mąka ze świerszczy. O, ciekawe. Jak ja mam zrobić tą mąkę ze świerszczy? No pierwszy raz to widzę, szczerze mówiąc. No tak, nie kupiłam ani cebulki, ani mięska. Tylko jedną mąkę kupiłam. No słabo. Słabo, słabo, ale w takim razie, moja droga, A pokaż ty mi jeszcze, tak, ty możesz zjeść chlebek. Dobra, to zjedz sobie ten chlebek, jak na razie. A tutaj mamy jeszcze podaj kolację. O, o, czyli mogę takie rzeczy jak makaron z serem? A, bo mam wszystko, dobra. Okej. To na razie w sumie dzisiaj nie musi nic gotować, bo już sobie pojadła.
Oh, Queba.
Co ci?
Ziffle! Shuna!
Nadal coś cię tam męczy, biedna? Oj, niedobrze, niedobrze. Sprzątnij to najpierw, moja droga. Może zaprosimy tego naszego strażnika? Przyjdziesz do nas czy nie? O, ty jesteś tutaj gdzieś. O, jesteś! Dobra, widzicie? O, chodź, chodź, Zuziu. Pogadasz sobie ze strażnikiem leśnym, ze swoim pierwszym kolegą w tym świecie leśnym. Dobra, patrzcie, biegnie do nas, biegnie do nas, ulala, czy wy to widzicie? <laughs> Stój! <laughs> Nie wiem, powinniście chyba teraz sobie wskoczyć w ramiona, tak? Wpaść w ramiona. A, bo ty chcesz jeszcze z niedźwiadkiem pogadać?
Arenuck.
No trochę się minęli, trochę im nie wyszła ta filmowa scena, ale to nic, to nic. Nie, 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 gdzie ty lecisz? Spięty, biedny, zestresowany przez niedźwiadka. Ale proszę z nami spędzić trochę czasu.
Glaive Narza.
Grimix. Yeah. Krellum.
Dobrze, może spędzić, super.
Schmigel Yarb. Yanifeb.
To sprawdźmy, co u niego.
Renoifabu.
I może może byśmy tak trochę
Lob. Fazanahe. Spoib.
Bonin Gravi?
informacji nabyli o granitowych kaskadach.
Oh, Yib. Floima Sharnu? Oh, Yoyim.
O, dziękuję za troskę, super.
Villabach.
Ha!
Wybierając się na wyprawę do lasu, warto zabrać ze sobą lodówkę turystyczną. Nigdy nie wiadomo, jak długo potrwa wycieczka, możesz bardzo zgłodnieć. No w sumie całkiem mądra rada.
Whew.
A może ona nam jeszcze coś fajnego powie, bo jest raczej bardziej doświadczona od Tomasza.
Jib. Floima Sharnu? Oh, Yoyim.
Ostatnio odbieramy wiele zgłoszeń o dostrzeżeniu niedźwiedzia.
Zombisi.
Uważaj na siebie.
Moibim Yasafena.
Dobrze. I tutaj jeszcze mamy jakiś plon, także zbierzmy sobie.
Simona Zero. Shipani. Hoppenhor.
I czy ja tutaj widziałam gdzieś? Tak, widziałam. Także wykopiemy sobie jeszcze jakiś ciekawy kamol.
Zobaczymy, co nam tam ciekawego przyjdzie znaleźć. Dobra, już mamy 5 z 10. Ulala. Pytanie, czy możemy coś już zidentyfikować. W sumie warto by było kupić sobie jakąś książkę może o ziołach. Co tu mamy? Mapa skarbów! Ulala! A, tutaj są te słodkie. Jak byście się nazywały? A, uwielbiam je. Takie kuleczki włochate. <laughs> No zbierzmy, zbierzmy. W naszym akwarium też będzie wam dobrze. Kurzołek. O, kurzołek! To jest idealne stworzonko do kolekcji w naszym domku. <laughs> Chodźmy do domku w takim razie, Zuziu. Może sobie jeszcze coś zjesz i przeskoczymy do następnego dnia. No i biedna, co ją spotkało z samego rana? Co ją spotkało? No chyba, moja droga, nie wysprzątałaś wystarczająco w tym domu, że cię pająki atakują. <laughs> I to dosyć wielkie. Jakby chciały, mogłyby cię zjeść w całości. Tutaj mamy nasze kurzołki. Popatrzcie, jakie one są śliczne. No przecudowne, no przecudowne. Jestem tak podekscytowana tymi granitowymi kaskadami zawsze. <laughs> Biedno, zjedz sobie coś. Oj, cię pogryzły, no. Co zrobić, moja droga, co zrobić? A ile ty będziesz cierpieć? Jeszcze przez 3 godziny. No paskudnie, paskudnie. Trzeba zacząć zarabiać, kupić w ogóle jeszcze różne rzeczy. Ale w sumie możemy na tym tworzyć mikstury. Tak, mogę. Co muszę zebrać? Trujący czarny bez. Czarny bez i świetlika. No, przydałoby się, przydałoby. To idź umyj łapki i może jeszcze ząbki przy okazji. Spróbujemy coś tutaj znaleźć dzisiaj. Dobra, skoczymy sobie jeszcze pogadać z naszymi pierzastymi przyjaciółmi. Może one by nam wręczyły jakiś drobny upominek. My też w sumie możemy im coś tam wręczyć, jakieś roślinki. Także nie ma tego złego. I oczywiście pójdziemy pogadać z Łomotkiem, ponieważ tak nadałam mu na imię. Czy ty możesz, o, wręczyć najpierw im prezent?
Może kwiatuszek? Tak, dajmy im dzwoneczek. Dzwoneczek jest ładny, powinny je przyjąć z przyjemnością. Ale zobaczymy, tak? Bo ja mogę sobie myśleć jedno, a ptaszki drugie.
Holy night, Chirpty. Unaba.
O, wziął! Jej! A czy mogę teraz poprosić o prezent? <laughs> Zapytaj o podróże.
Dupa Grisha Swibzif?
A nie wiem, czy one wręczają prezenty. Tak, wręczają, okej. Ale musimy mieć wyższy poziom relacji, dobrze. To przywitajmy się jeszcze z naszym łomotkiem. Tak, wręczymy mu też prezencik. Trzeba dbać o leśnych przyjaciół. O nie, wychodź. Wyjdziesz, czy muszę cię wołać? O, właśnie.
Shupaza!
Dobra, wołaj go, wołaj.
Boy.
Łomotku!
Mabiza Shibu!
To my!
Woohoo!
Nie kłam, że masz marchewkę. Zuzia.
Andola. <laughs>
<laughs> Jesteś, łomotku. Dobra. To spróbuj mu też wręczyć prezent. Mam nadzieję, że się ucieszy z takiego dzwoneczka. Ptaszki się ucieszyły, więc łomotek też powinien. Łomotku, proszę okaż wdzięczność.
Favu Bunvit.
O, no nie. <laughs> Prawie, ale jednak nie do końca. A jeszcze mogłabyś mu wręczyć w takim razie, już nie możesz, tak? Aha, dobra. Czyli takie buty. Dobrze, to pogadaj o pojawieniu się lisów. Jak na razie nie pojawiły się żadne liski, ale może jeszcze kiedyś przyjdą, nie? Nie chcesz, żeby przyszły. To opowiedz mu dowcip.
Ashma. Uvane Conqueroo!
Chociaż ostatni chyba się jej nie udał.
Bark, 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 bark! <laughs>
O, spodobało mu się. <laughs> A dasz się pogłaskać? Kochany. Daj się.
Oh.
Oj, nie da się, no. Och. Z nim będzie trudniej niż z ptaszkami, coś widzę. To pogadaj jeszcze, jak minął czas.
Ruskin Kima.
No nie, pełzaki znowu.
Niarano. Oh.
O nie!
<laughs> Oh.
Biedna Zuzia, tyle już zaatakowana.
Oh. Oh.
No, musimy zacząć tworzyć jakieś mikstury, jakieś maści ochronne, bo inaczej to się nie da, będzie ciągle codziennie pogryziona. A jak to tak? No nie, nie można tak, nie? O, kto tu się pojawił? Dobra, zjedz sobie najpierw, moja droga.
Ooh. Hey.
Szkoda w sumie, że tych zebranych różnych stworzonek nie można sobie właśnie karmić, opiekować się nimi. To by było też urocze. No ale trudno. Nie można mieć wszystkiego. Mamy kurzowe króliczki i leśne i w ogóle. <laughs> Dobra, chodź nakarm go kurzem, poprosimy o jakiś prezencik, a potem go zamieciemy. Taka jestem, taka jestem wstrętna. Tylko wykorzystać biednego kurzowego króliczka i go sprzątnąć. <laughs>
Skibo. Vimpa Gloosh. Oh, feel paniminu.
Dobra, i poproś go o poszukiwanie kosztowności.
Chobaba Exenoi?
A on powie nie, za to, że chcesz mnie sprzątnąć.
Yeshinoy.
No, ale chyba zaraz coś przyniesie. Dobra.
Oh.
Porcja kłaczków i kurzu.
Gusho Gazine.
No i super. Dobra, zamieć go, bo mimo wszystko chcę, żeby tutaj było czysto. I mamy kolejne właśnie części do ulepszeń kuchennych. Moja droga myszko, ja bym nie chciała na tobie używać pułapki na myszy, ale będziemy się musieli za niedługo pożegnać, bo nasza wrażliwa Zuzia znowu się czuje niedobrze. Chodź, zwymiotujesz sobie, to może ci się poprawi. No biedna jesteś, tak. Szybko, szybko. Oj, biedna Zuzia, no nie, trzeba się pozbyć tej myszki. Tak czy siak. Co? Nie, serio? Dopiero co go poznałam i on już odszedł? Jak mi smutno teraz. No nie wierzę. I on znika po prostu, prawda? No. Łomotek na zawsze w naszym sercu. Nie zdążyłam się z nim zaprzyjaźnić. Okej, zobaczmy, kto tutaj zamieszkał może w takim razie.
Unaba.
Basamu. Ah!
Może jakieś dziecko łomotka.
Ugh.
Oj, czarnuszek taki słodki. Cześć, króliczku. Nazwij go Karol. <laughs> Dobra. Dobrze. To porozmawiaj z nim jeszcze o technikach kicania. Może on będzie bardziej przyjazny niż łomotek.
Kafinabe. Hispalip Grinia.
O proszę. A możesz mu opowiedzieć dowcip?
Ravuda, Dolphus, Whopping out, Chorg.
Nie?
Honey.
<laughs> Zuzia, nie umiesz opowiadać dowcipów. Przykro mi bardzo. Ale pogadajcie sobie jeszcze o ogrodnictwie. No, gdzie ty tam lecisz? Nie masz tam nic do roboty teraz.
Shaby Buli Galan.
Okej, a możesz mu wręczyć prezent? Zobaczmy, czy on dzwonek
Oh, well, Bish Bahufa.
doceni, czy nie doceni. O, docenił. Super. Cieszy nas to bardzo. To pogadajcie jeszcze o ogrodnictwie. I moja droga, może byś tak poszła jednak jeszcze poszukać tego...
Dar. Oh.
Oj nie, nie chcę pogadać. Dobra, na razie go zostawmy, a spróbujemy z Zuzią znaleźć wejście do domu pustelnika, bo jak tak dalej pójdzie, to będziemy tu mieszkać, mieszkać, a nie znajdziemy drogi do ojca. No i co wtedy? I co wtedy? No cóż, nie udało się znaleźć znowu tego domku pustelnika, ale popatrzcie, kto tylko nas odwiedził. Tropicielka. Także... Okej. Dobrze. Nie mogę na razie o nic ją poprosić, ale możemy jej wręczyć stokrotkę. Także super, że się pojawił lisek. Wspaniale. Bardzo mi się podoba ten motyw z liskami właśnie w lesie, że możemy sobie taką cechę parceli ustawić i mieć do czynienia z <laughs> prawdziwymi liskami, a nie tylko wymyślonymi albo stworzonymi na podstawie pieska. I mamy jeszcze niedźwiadka, tak. Cały las żyje. Więc pogadajmy sobie. Gdzie jesteś, niedźwiadku? Skąd ty się wyłonisz, mój drogi?
No gdzieś się czai za jakimś drzewem. Dobra, widzę. Widzę, podąża w naszym kierunku. Ja nie wiem, czy Zuzia nie powinna czasem uciekać.
Smaps.
Ale skoro tak, skoro już się zatrzymała, to mimo wszystko pójdziemy przywitać się z niedźwiadkiem. Bo ze wszystkimi stworzonkami się przywitałam, tak? Z ptaszkami, z króliczkami, z liskami, a z niedźwiadkiem się nie przywitam? No to by było. To by było już po prostu szczyt wredoty.
Haha.
Także dzień dobry, niedźwiadku.
Haha.
Jak się pan miewa? <laughs> A raczej pani niedźwiedzica.
Gib.
Okej, na razie nic się nie boimy tego, więc spoko.
Nurse.
A, dobra, wykrakałam. Okej.
Nosa.
Spięta, nikt nie lubi przebywać w pobliżu zabójczych zwierząt, ale ten niedźwiedź jest bardziej irytujący niż groźny. Okej, dobrze, to w takim razie uciekamy do domku. Uciekaj do domku, żeby zjeść, schronić się przed groźnym niedźwiedziem w czterech ścianach. A tymczasem ja bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać, jak wam się podobało. I widzimy się w kolejnym już niedługo. Do zobaczenia i pa pa!